Witam Was wszystkich serdecznie, ja nazywam się Monika Zabiełowicz, jestem edukatorką Muzeum Narodowego w Warszawie. Niestety nadal nie możemy spotkać się na wspólnych warsztatach w muzeum, dlatego zapraszam Was dziś na zajęcia w moim domu. A już niebawem mam nadzieję, że zobaczymy się w muzeum. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pastelach. Czy znacie tę technikę? Myślę, że większość z Was już kiedyś nimi mogła malować. Pastel to specyficzna technika łącząca ze sobą właściwości malarstwa i rysunku. Rysując takimi kolorowymi sztyftami możemy łączyć ze sobą kolory, uzyskując malarskie efekty. Termin pastel ma różne znaczenia. Pastelem po prostu określamy kredki, którymi wykonujemy obrazy, ale terminem pastel możemy określać także obrazy, które wykonane są właśnie tą techniką.
Istnieją różne rodzaje pasteli. Pastele miękkie, nazywane też suchymi, są kruche, łatwo się je miesza i rozmazuje. Do ich stworzenia potrzebny jest pigment, czyli kolorowy proszek, który nadaje pastelowi kolor. W skład pasteli wchodzi też kredowy wypełniacz. Malowaliście kiedyś kredą? Kreda bardzo przypomina pastele, prawda? Bo właśnie kreda używana jest przy tworzeniu pasteli. Pigment z kredą łączy spoiwo, czyli specjalna substancja, która spaja ze sobą pigment z kredą w pastelowym sztyfcie. Innym rodzajem pasteli są pastele ołówkowe. Są nieco twardsze i podobnie jak zwykłe kredki oprawione są w drewno. Możemy wykonywać nimi bardziej precyzyjne rysunki. Wyróżnić jeszcze możemy pastele olejne, które w odróżnieniu od suchych pasteli nie są tak kruche i pozostawiają maślany ślad. Przy produkcji pasteli olejnych zamiast kredy używa się oleju. W ich skład wchodzi więc pigment, olej oraz spoiwo. Istnieje wiele różnych sposobów pracy pastelami. Pastele możemy ze sobą łączyć poprzez rozcieranie. Zobaczcie, jak piękne efekty możemy nimi uzyskać. Pastele możemy rozcierać chusteczką, pędzelkiem czy po prostu palcami. Możemy je łączyć ze sobą także przy pomocy wiszera. Taki wiszer możecie wykonać samodzielnie w domu. Wystarczy, że wokół długiej wykałaczki zawiniecie odpowiednio przycięty kawałek papieru. Końce przyklejcie klejem. Na koniec poproście kogoś dorosłego, by nożykiem zaostrzył Wasz wiszer.
Malarstwo pastelowe jest techniką niestety bardzo delikatną, nietrwałą. Pastele są podatne na różne mechaniczne uszkodzenia, dlatego potrzebują specjalnych warunków, by je prezentować. Pastele są także bardzo wrażliwe na światło, dlatego też trzeba je chronić przed mocnym oświetleniem. W galeriach muzealnych pastele prezentowane są wyłącznie za warstwą szkła, które chroni je właśnie przed tym mocnym oś- muzealnym oświetleniem. Czy zostawiliście kiedyś jakąś pracę wykonaną z bibuły na dłuższy czas na parapecie? Jeśli tak, to pewnie zauważyliście, że po czasie kolory bibuły wyblakły, utraciły swoje kolory. Podobnie stałoby się z, z obrazami wykonanymi pastelami, jeśli byśmy je długo naświetlali. Pastel pozwala na szybką pracę, idealny był więc dla artystów, którzy mieli głowę pełną pomysłów i wszystkie je chcieli przelać na papier.
Dzięki szybkości wykonywania obrazów pastelowych oraz bogactwie gamy barwnej, pastel ceniony był zarówno przez artystów, jak i zleceniodawców. Artyści, malując pastelami, nie musieli poświęcać pracy nad obrazem wiele miesięcy, jak działo się to na przykład w przypadku malowania farbami olejnymi. Pastel w odróżnieniu od farb nie musi także schnąć. Z tego powodu też dzieła pastelowe były o wiele tańsze od malarskich płócien i więcej osób mogło sobie na nie pozwolić. Jeśli więc artysta musiał coś szybko namalować, sięgał wtedy po pastele. Działo się tak na przykład w przypadku malowania portretów dziecięcych. Pewnie trudno by Wam było wytrzymać kilka godzin nieruchomo pozując malarzowi do portretu. W szczególności swoje dzieci lubił malować jeden z najsłynniejszych polskich pastelistów, Stanisław Wyspiański. Już współcześni mu zachwycali się wspaniałą kreską artysty. Tworzone przez Wyspiańskiego portrety dziecięce zaliczyć możemy do jednej z najbardziej wyjątkowych serii w polskiej sztuce. Na pokazywanym teraz portrecie przedstawiony został prawdopodobnie dwuletni syn artysty, Miecio, który z zainteresowaniem przygląda się kołysce z nowonarodzonym bratem Stasiem. Większość kompozycji zajmuje głowa dziecka. Wyspiański chciał więc zwrócić naszą uwagę głównie na wyraz twarzy jego syna, na której rysuje się zaciekawienie, może zdziwienie. Stanisław Wyspiański zajął się pastelem prawdopodobnie z powodów zdrowotnych, a konkretnie uczulenia, jakie miał na farby olejne. Wkrótce z pasteli zaś uczynił swoją ulubioną technikę. Obrazy wykonane techniką pastelową charakteryzują się świetlistością, puszystą fakturą, aksamitnym rysunkiem. Delikatność pasteli idealnie pasowała do podkreślania urody pięknych dam, ich wdzięku, co zaobserwować możemy na portrecie hrabin, hrabiny Jadwigi z Czetwertyńskich Tyszkiewiczowej autorstwa Kazimierza Mordasewicza. Malując portrety urodziwych pań, artyści często skupiali się na dodaniu detali pięknych strojów, eleganckich koronek, wystawnej biżuterii. Na portrecie autorstwa Mordasewicza podziwiać możemy młodą, elegancką damę siedzącą na wystawnej kanapie. Hrabina sportretowana została na tle tapiserii, czyli niezwykle drogocennej tkaninie, która służyła jako dekoracja ścienna. Malarz Kazimierz Mordasewicz znany był z malowania elit intelektualnych i towarzyskich, które chętnie zamawiały u artystów pastelowe portrety. Pełne wdzięku i uroku pastele idealnie pasowały do eleganckich wnętrz ich apartamentów. Na innych przedstawieniach pastelowych Mordasewicz skupiał się na uchwyceniu charakteru danej osoby, jej psychiki, tło pozostawiał zaś puste, jak na portrecie słynnego pisarza Stefana Żeromskiego. Zwróćcie uwagę, że portret ten jest niedokończony. Brakuje w nim nie tylko tła, także ubranie Stefana Żeromskiego zostało ledwo naszkicowane. Artysta celowo pozostawił ten portret w takiej fazie niedokończenia. Chciał bowiem, byśmy skupili swoją uwagę głównie na wyrazie twarzy portretowanego pisarza, a nie na jego pięknym garniturze czy koszuli.
W malarstwie pastelowym dominował głównie portret, jednak artyści tworzący pastelami nie malowali samych portretów. Przez pastelistów doceniony był również pejzaż. Pastelami można było uzyskać bardzo naturalne efekty świetlne, co wykorzystywał Michał Wywiórski.
Świetlistość pasteli możemy podziwiać na pejzażu z moczarami jego autorstwa. Na prezentowanym obrazie ponad jeziorem i łąkami zebrały się ciężkie, ciemne obłoki, które zapowiadają zmianę pogody. Chmury mogą budzić w nas pewien niepokój, lecz taki nastrój chciał zbudować swym dziełem artysta.
Pastele idealnie nadawały się do tego, by malować nimi w plenerze, ponieważ były bardzo praktyczne. Pastele są lekkie, możemy je zawsze wszędzie zabrać ze sobą. Aby nimi malować, potrzebujemy jedynie samych pasteli oraz kartek. Nas, jeśli dzisiaj zachwyci jakiś widok, łatwo możemy zrobić mu zdjęcie. Kiedyś nie było takiej możliwości. Nawet jak istniały już pierwsze aparaty fotograficzne, to nie były one tak poręczne jak te dzisiejsze. Z czasem stworzono też coraz więcej odcieni pasteli, praca z nimi była więc łatwiejsza. Początkowo pastele y, posiadały jedynie siedemdziesiąt odcieni, później ich ilość wzrosła do pięciuset, aż ostatecznie stworzono tysiąc sześćset pięćdziesiąt odcieni. Łatwe w przenoszeniu i w pracy w plenerze pastele doskonale nadawały się także do utrwalania wspomnień z egzotycznych podróży. Na pastelu Kazimierza Stabrowskiego podziwiać możemy Kairuan, miasto znajdujące się w Tunezji, z którego to artysta przywiózł urzekające orientalną architekturą pejzaże. Na oglądanym przez nas teraz obrazie artysta uwiecznił ulicę, po której przechadzają się mężczyźni ubrani w arabskie stroje. Głowy zasłonięte mają chustami, które podtrzymywane są przez specjalne opaski. Fascynację dalekimi krajami na swoich pastelach lubił wyrażać także Leon Wyczółkowski, uznany malarz i pastelista. Pastelami malował tak szybko, że miał nawet specjalnego pomocnika, który podawał mu pastele jeden za drugim, tak by artysta nie musiał odrywać się od pracy. Wyczółkowski interesował się sztuką japońską oraz chińską i często elementy związane z tymi kulturami pojawiały się na jego obrazach. Z autoportretu Wyczółkowskiego spogląda na nas dumny malarz ubrany w chiński kaftan, który pożyczył od swojego przyjaciela Feliksa Jasieńskiego, wybitnego kolekcjonera sztuki orientalnej. Wyczółkowski sportretował się na tle orientalnej makaty, czyli tkanej dekoracji, którą wieszano na ścianach. Zwróćcie uwagę na to, jak dobrze artysta oddał połysk jedwabnej tkaniny, a także jej piękne barwy, które silnie ze sobą kontrastują. Pastele idealnie nadają się także do tworzenia szkiców, notatek malarskich, które pozwalają artyście na szybkie przenoszenie na papier swoich pomysłów i obserwacji. Pastele wykorzystywano także podczas studiów przygotowawczych do dzieła, które finalnie miało być wykonane inną techniką. Taki szkic przygotowawczy do obrazu możemy podziwiać teraz na swoich ekranach. Za pomocą pasteli Józef Rapacki stworzył wstępny rysunek obrazu, który później namalował farbami olejnymi.
Pastel Józefa Rapackiego prezentuje wnętrze kawiarni Mała Ziemiańska, która mieściła się w Warszawie. Szybkie w pracy pastele pomogły malarzowi w ustaleniu kompozycji obrazu, rozstawieniu osób w kawiarni. Kiedyś kawiarnie szczególnie lubiane były przez artystów i literatów, którzy przyciągali swoją osobowością innych gości. Tłum, jaki widzimy na tym obrazie, sugeruje nam to, jak popularne było w tym czasie przesiadywanie w kawiarniach. Pastele to technika, która niezwykle lubiana była także przez kobiety artystki. Jedną z uznanych pastelistek była Alina Bondy-Glasowa, której autoportret pojawia się teraz na Waszych ekranach. Z obrazu spogląda na nas uśmiechnięta, pełna uroku osobistego artystka w modnej ówcześnie fryzurze oraz sukni. Możemy przyglądać się malarce podczas pracy. Zobaczcie, że w dłoniach trzyma pędzle oraz paletę. Przy pracy przedstawił siebie także malarz Jan Rembowski. Po lewej stronie obrazu widzimy samego Rembowskiego przy sztalugach. Artysta dokładnie przypatruje się swojej modelce, której portret prawdopodobnie powstaje teraz na płótnie. Radosna modelka puszcza bańki mydlane. Zwróćcie uwagę w szczególności na piękne, żywe barwy tego obrazu. Słyszeliście pewnie kiedyś takie określenie jak barwy pastelowe. Mówimy tak o kolorach, które są jasne, delikatne. To określenie wzięło się z mylnego przeświadczenia, że pastelami możemy uzyskać właśnie jedynie takie efekty. Obraz bańki mydlane potwierdza jednak, że pastelami wyczarować możemy najróżniejsze kolory, nawet takie, które są jaskrawe czy wyraziste, jak barwy rozprzestrzeniających się za postaciami pól. Podobnie jak wielu ówczesnych artystów, Jan Rembowski fascynował się góralską kulturą, tatrzańskim folklorem i wiele z jego prac utrzymywało podhalański ludowy charakter. Obraz bańki mydlane powstał w Zakopanem. Możemy więc teraz podziwiać piękny zakopiański krajobraz, a modelka ubrana jest w góralski kożuch. Jakość pastelowych kredek ma ogromne znaczenie na efekt finalny dzieła, dlatego artyści przykładali dużą wagę do wybierania jak najlepszych jakościowo pasteli. Chcąc, by ich dzieła mimo upływu lat zachowały świeże i żywe kolory, artyści używali pasteli tylko najlepszej jakości. Kupowali je w, w sprawdzonych manufakturach bądź robili je sami. Ważna była w szczególności jakość pigmentów, dzięki którym pastele nabierały piękne, żywe kolory. Na koniec chciałabym Wam zaproponować zadanie plastyczne. Jeśli macie w domu pastele, czy to suche, czy to olejne, spróbujcie namalować nimi jakiś obraz, wykorzystując te techniki łączenia kolorów, jakie pokazałam Wam na początku filmu. Może spróbujecie zamienić się w naszych najwybitniejszych pastelistów, na przykład Stanisława Wyspiańskiego czy Leona Wyczółkowskiego, i spróbujecie namalować portret kogoś z Waszej rodziny, a może namalujecie samych siebie. Na dole w linku jeszcze znajdziecie zadania, które dla Was przygotowałam. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli się spotkać w muzeum na zajęciach stacjonarnie. Do zobaczenia niebawem w Muzeum Narodowym.